Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zagramy sobie dzisiaj świnką. Będziemy grać na nieco wyższych rangach niż ostatnio. Tym razem będziemy na 10, a ostatnio na 20 graliśmy. Więc tak na luzie będzie. Cisza, spokój. Dziwne. Już wcześniej musiał mnie zauważyć. Menda jedna. No cóż, trudno. Już mi heksa zdjęli. Mać. <clears throat> To na pewno i tam zasuwamy teraz. O! Nie, to z góry zbiegał. Mam cię. Jeden. No i gdzie pobiegniesz? Skoła na Dead Harda miała. Ło! Ale tu już zwaliła. I pierwszy idzie teraz na hak. Idziemy skopać gena. I z powrotem się chowamy. Dobra. Tam był na pewno ktoś, więc teraz tam pójdziemy. A kogo my tu mamy? Patrzcie, jak się skradała za plecami. Pierwszy strzał i zaraz będzie drugi. Co? Dwa naraz geny? Nie, dobrze. Więc tu już zdupiłem. Ale dobra, gonimy ją dalej.
<sighs> Dobra. Drugi surf na haka idzie. Teraz już bez przelewek. Trzeba ich szybko wykończyć. Słyszę, że pewnie pobiegł tam gdzieś surf. Będzie tam gena robił. Tego albo tego. O, cisza, spokój. Mogłem mi klatkę założyć na łeb. Witam. No i zużyła Dead Hard. Dobra. Klatka na łeb i idziesz na hak. No i przychylę. Przypojraczyła trochę, ale trudno. Lecimy z... Co ty odwalasz? Co to miało być za latarka? Niby wyższe rangi, a dalej jakoś głupio grają. Tobie też damy klatkę na łeb. I idziesz na hak. No chodź tu. A, wszystkim już wam damy klatki na łeb. Chociaż nie, no wolę sobie zostawić na koniec. O, to będzie dobry pomysł. Ciekaw jestem, czy będą teraz... Będą teraz zdejmować klatki.
Dobra, <clears throat> to gonimy ją, żeby szybko wyeliminować kogoś. Ta już pruje do przodu, nawet nie patrzy, gdzie biegnie. I lecisz, ma do piwnicy. Cyk, Szonda. Już jeden zdech i teraz szukamy reszty. Muszę przyznać, że bardzo przyjemna mapka mi się trafiła jak na świnie. Wzięła się, skradała i coś jej nie wyszło. Mam pomysł. Dorwę ją? No nie, prawie, prawie. Udało mi się. No, mniej więcej, bo chciałem tak z ukrycia ją wziąć, trzepnąć. Się trochę z nią pobawić, ale no, nie wyszło. Tobie już podziękujemy, mała. I została dwójka. Jeszcze tylko pójdziemy tam paletę zniszczyć, żeby potem nam życie nie uprzykrzała. Dobra. No i gdzie teraz ostatnia dwójka? O, tam przy okazji paletę też zniszczymy. Tak, jedna ma klatka na łbie. I właśnie ta klatka została uruchomiona. Dobra. Czyli tak. Warto chyba będzie teraz pochodzić bardziej po klatkach, poszukać jej, jakby zdejmowała. Będzie ją w końcu słychać. Czyli tam pewnie poszła. No, tutaj była. Tylko przybiegła tutaj, czy wybiegała stąd, bo już się kurde pogubiłem.
Witam. No nic, po co ci było zdejmować tą klatkę? No i 360 mi wpykło, więc jestem już happy z tego meczu. Jeszcze tylko ostatniego surwa znaleźć i będzie git. O. To będzie trzeba teraz hatch znaleźć. Gdzie on tu może być? Wsia jego krew. No cóż, no jeden surf uciekł haczem, trzech powieszonych. Myślę, że meczyk nie najgorszy pyknął. Zobaczę szybko, jakie jeszcze to rangi były. No. No tak. No to mi się podobał ten meczyk, przyjemny był. Szkoda, że ostatni surf uciekł haczem. A teraz się z wami żegnam. Zostawcie taktycznego lajka i suba. Cześć, cześć.